Transformacja energetyczna, którą wymusza na nas częściowo regulacja Unii Europejskiej, częściowo sama ekonomia, to dla przedsiębiorców duże wyzwanie finansowe. Skąd można wziąć pieniądze na to, żeby wesprzeć się w tej transformacji energetycznej? Pani Joanna Smolik, dyrektor Departamentu Relacji Strategicznych w Banku Gospodarstwa Krajowego jest naszym gościem. Dzień dobry, pani Joanno.
Dzień dobry.
Jeżeli ktoś był ostatnio w Banku Gospodarstwa Krajowego pół roku temu i sprawdzał, czy są jakieś pieniądze, które mogą jemu, czyli przedsiębiorcy, pomóc w tej transformacji energetycznej, to od jesieni ubiegłego roku coś się zmieniło? Są jakieś nowe?
Dysponujemy nowymi instrumentami. Zawsze witamy z szeroko otwartymi ramionami przedsiębiorców, którzy chcą przeprowadzić transformację energetyczną i to jest faktycznie jeden z naszych priorytetowych działań, finansowanie transformacji energetycznej i też dominująca część naszego portfela kredytowego. Natomiast te instrumenty nowe cały czas się pojawiają i o ile mamy dosyć długą praktykę w finansowaniu takim bezpośrednim inwestycji energetycznych, mamy też mnóstwo instrumentów preferencyjnych skierowanych głównie dla sektora MŚP. Tak teraz pojawia się bardzo duża szansa rozwojowa, to znaczy środki z Krajowego Planu Odbudowy, środki w dużej mierze przeznaczone na transformację energetyczną, bo też taki priorytet w dużej części jest w zakresie KPO. Trzy główne instrumenty. Instrument, który już w tej chwili jest dostępny w Banku Gospodarstwa Krajowego, pożyczki na zieloną transformację miast, instrument skierowany do jednostek samorządu terytorialnego, w dalszej kolejności także do spółek komunalnych, między innymi dedykowany ogólnie, no tak jak sama nazwa instrumentu wskazuje, zielonej transformacji, ale też projektom energetycznym. Kolejny instrument, który będziemy wdrażać, myślę, że już niebawem, będzie to tak zwany też instrument z KPO, Fundusz Wsparcia Energetyki z budżetem 16 miliardów euro, więc dosyć duża kwota. Instrument z szerszym zakresem wykorzystania na rozbudowę sieci energetycznych, rozbudowę aktywów w zakresie odnawialnych źródeł energii, magazynowania energii i efektywności energetycznej. Tak więc ten zakres jest duży projektów, skierowany on będzie do projektów tych największych, strategicznych, przynoszących, że tak powiem, taki największy impact dla systemu elektroenergetycznego.
To dla całej gospodarki, pani dyrektor, ale dla małych i średnich firm, o co mają pytać mali i średni przedsiębiorcy, kiedy przychodzą do Banku Gospodarstwa Krajowego?
Szukać instrumentów preferencyjnych, tak więc takie instrumenty są gotowe. W dużej części te instrumenty są dystrybuowane nie tyle co przez Bank Gospodarstwa Krajowego, ale też są dystrybuowane przez banki i pośredników finansowych, więc tych informacji niekoniecznie też wyłącznie trzeba szukać w Banku Gospodarstwa Krajowego. Bardzo polecam odwiedzenie naszej strony, gdzie można po priorytecie inwestycyjnym, czy typie przedsiębiorstwa, czy typie, że tak powiem, beneficjenta wyszukać dla siebie odpowiednie instrumenty. Tak, no jak gdyby wachlarz tych rozwiązań jest duży, chociażby możemy mówić o grancie OZE, który się pojawia w przedsięwzięciach związanych z termomodernizacjami. Tak więc instrumentów jest naprawdę dużo i jak gdyby adresujących różne potrzeby w tym zakresie.
Jeśli chodzi o pieniądze, o których Pani mówiła z KPO, to jest tak, że one są teraz i już można o nie wnioskować, czy my cały czas jesteśmy, bo tam politycy oczywiście ogłaszają już 83 raz, przepraszam za drobną złośliwość, że te pieniądze są, no ale przedsiębiorcy cały czas ich jeszcze nie widzą. Czy to już jest ten moment, że one rzeczywiście można o nie wnioskować, czy jesteśmy jeszcze na etapie jakiegoś oczekiwania na te pieniądze?
Wdrożyliśmy już pożyczki z instrumentu Zielonej Transformacji Miast, więc o te środki można już wnioskować. Nabór jest otwarty. I w najbliższym czasie ufamy, że jeszcze w tym półroczu uda nam się uruchomić ten właśnie większy instrument Fundusz Wsparcia Energetyki. Tam będą dostępne już środki, też możliwość wnioskowania. I też instrument związany z rozbudową morskich farm wiatrowych. Te projekty dzieją się tu i teraz, jak gdyby one potrzebują tego finansowania tu i teraz. W związku z tym też ufamy, że w najbliższych tygodniach ten instrument będzie wdrożony. Jesteśmy na finiszu ustaleń z odpowiednimi ministerstwami i traktujemy te działania jako priorytetowe.
To rzeczywiście na wyciągnięcie ręki, no bo do końca tego półrocza to zostało nam 15 dni, prawda? Pani Joanna Smolik, dyrektor Departamentu Relacji Strategicznych Banku Gospodarstwa Krajowego, była naszym gościem w czasie konferencji IMPACT w Poznaniu. Bardzo dziękuję, pani dyrektor.
Bardzo dziękuję.